Jak wykonać polecenie zapisz dzielenie w postaci ułamka? Tutaj jeszcze przypomnę, dwa podzielone przez trzy, dwa jest to liczba, którą dzielimy, nazywa się dzielną, i liczba, na którą dzielimy, czyli trzy, jest to dzielnik. Jak podzielić jeden przez pięć? Czyli mam, musimy zapamiętać, że znak dzielenia można zastąpić kreską ułamkową i wyjdzie nam jedna piąta. Jedynka to jest dzielna, a piątka to jest dzielnik. Czyli w liczniku będzie dzielna, a w mianowniku będzie dzielnik. dwanaście podzielone przez siedem to jest dwanaście siódmych. Dwunastka jest w liczniku, siódemka jest w mianowniku. sześć podzielone przez trzy to jest sześć trzecich, sześć w liczniku, trzy w mianowniku, osiem dziewiątych wyjdzie nam w przykładzie ostatnim, czyli ósemka jest to dzielna, będzie w liczniku, dziewiątka jest to dzielnik w mianowniku.